Lekcja 304. Kurs Cudów. Niech mój świat nie przesłania widoku Chrystusa. Mogę przesłonić mój święty wzrok, jeżeli narzucam mu swój świat. Nie mogę też widzieć świętych widoków, na które patrzy Chrystus, jeżeli Jego wizja nie jest tą, którą się posługuję. Postrzeganie jest zwierciadłem, a nie faktem. To zaś, na co patrzę, jest moim stanem umysłu, odzwierciedlonym na zewnątrz. Pragnę błogosławić świat, patrząc nań oczyma Chrystusa. I będę patrzył na pewne oznaki, że otrzymałem przebaczenie za wszystkie moje grzechy. Wiedziesz mnie z ciemności w światło, z grzechu w świętość. Postanawiam przebaczyć i w ten sposób otrzymać zbawienie dla świata. Jest ono Twym darem, mój Ojcze, danym mi po to, bym go ofiarował Twojemu świętemu Synowi, aby mógł ponownie odnaleźć pamięć o Tobie i o Twym Synu, takim, jakim Ty go stworzyłeś. Czym jest drugie przyjście? Drugie przyjście Chrystusa, tak pewne jak Bóg, jest po prostu naprawą pomyłek i powrotem poczytalności. Jest częścią stanu, który przywraca to, co nigdy nie zostało utracone. I ponownie ustanawia to, co na wieki wieków jest prawdziwe. Jest zaproszeniem dla Słowa Bożego, by zajęło miejsce złudzenia, chęcią pozwolenia, by przebaczenie spoczywało na wszystkim, bez wyjątku i bez zastrzeżeń. Właśnie wszechogarniająca natura drugiego przyjścia Chrystusa pozwala mu objąć świat i utrzymywać się bezpiecznym w jego łagodnym przyjściu, które ogarnia wraz z tobą wszystkie żywe istoty. Nie ma końca wyzwoleniu, które drugie przyjście przynosi, gdyż Boże stworzenie musi być bezgraniczne. Przebaczenie oświetla drogę drugiemu przyjściu, ponieważ opromienia wszystko jako jedno. W ten zaś sposób wreszcie zostaje rozpoznana jedność. Drugie przyjście kończy lekcje nauczane przez Ducha Świętego, torując drogę dla sądu ostatecznego, a w nim nauka kończy się w jednym ostatecznym podsumowaniu, które rozszerzy się poza siebie i sięgnie aż do Boga. Drugie przyjście jest czasem, w którym wszystkie umysły oddaje się w ręce Chrystusa, by przywrócić je duchowi w imię prawdziwego stworzenia i woli Boga.
Drugie przyjście jest jedynym wydarzeniem w czasie, na które sam czas wpływu wywrzeć nie może. Każdy bowiem, kto kiedykolwiek przyszedł, by umrzeć, jeszcze przyjdzie lub obecny jest teraz, jest w równej mierze wyzwolony z tego, co wytworzył. W tej równości Chrystus odnawiany jest jako jedna tożsamość, w której synowie Boży uznają, że wszyscy są jednym. Bóg Ojciec uśmiecha się zaś do swojego Syna, swego jedynego stworzenia i swej jedynej radości. Módl się, aby drugie przyjście nastąpiło wkrótce, lecz nie poprzestawaj na tym. Ono potrzebuje Twych oczu, uszu, rąk i stóp. Potrzebuje Twojego głosu, a najbardziej ze wszystkiego potrzebuje Twej chęci. Radujmy się, że możemy czynić wolę Boga i łączyć się razem w jej świętym świetle. Spójrz, Syn Boży jest w nas jeden i poprzez Niego możemy dotrzeć do miłości naszego Ojca. Niech mój świat nie przesłania widoku Chrystusa. Jeszcze ta krótka modlitwa na koniec. Wiedziesz mnie z ciemności w światło, z grzechu w świętość. Postanawiam przebaczyć i w ten sposób otrzymać zbawienie dla świata. Jest ono Twym darem, mój Ojcze, danym mi po to, abym go ofiarował Twojemu świętemu Synowi, aby mógł ponownie odnaleźć pamięć o Tobie i o Twym Synu takim, jakim Ty go stworzyłeś. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia już niebawem w kolejnej lekcji Kursu Cudów.